W jednej z najpiękniejszych kolęd śpiewamy: Cicha noc, święta noc, pokój ludziom niesie wszem. Siostry i bracia, którzy w Kolegiacie Świętej Anny macie swój dom Boży i bramę do nieba, przyjmijcie te słowa jako motto do życzeń, które my, duszpasterze pracujący w kolegiacie, pragniemy wam złożyć. Potrzeba ciszy, aby usłyszeć słowo. Potrzeba ciszy, aby to słowo zaczęło działać w naszych sercach. Potrzeba ciszy, aby to słowo przyniosło owoce świętości, miłości, pokoju. Boże Narodzenie to wydarzenie, w czasie którego przeżywamy prawdę, że Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Niech Jezus Słowo będzie źródłem pokoju, miłości, świętości w sercu każdej i każdego z Was. Błogosławionych świąt, obfitego w Boże błogosławieństwo nowego roku życzymy. Szczęść Boże.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.